Aloszka. Jesteśmy Ola i Michał. Od 2018 roku żeglujemy dookoła świata na naszej Crystal. Ten jacht to nasz dom, którym docieramy w najdalsze zakątki naszej planety. Lubimy zarówno żar tropików, jak i chłód wysokich szerokości. Lato 2022 spędziliśmy na Aleutach, czyli tej części Alaski, do której można dotrzeć tylko wodą. Zapraszamy Cię na opowieść o tym, jak tam dotarliśmy i co widzieliśmy.
Home is with you wherever that may be.
W maju 2021 roku dotarliśmy na Polinezję Francuską. Po ponad roku w tropikach poczuliśmy zew dalekiej północy. W lecie 2020 roku żeglowaliśmy już po Alasce i ogromnie nam się tam spodobało. Wtedy Aleuty tylko liznęliśmy, więc teraz postanowiliśmy tam spędzić cały sezon. Z Polinezji na Aleuty jest około 5000 mil. Zdecydowaliśmy się przepłynąć ten dystans za jednym zamachem. Zakładamy, że zajmie nam to około 40 dni. Naszym pierwszym przystankiem będzie amerykańska wyspa Atu, położona najbardziej na zachód, niedaleko Kamczatki. Potem wzdłuż łańcucha Aleutów popłyniemy na wschód od Dutch Harbor. Dla wielu Dutch Harbor to miejsce na krańcu świata. Dla nas to będzie miejsce powrotu do cywilizacji, sklepów, internetu. Potrzebujemy więc przygotować się na około 100 dni totalnie samowystarczalnego życia i żeglugi. Dziś opowiemy o tym, jak to zrobiliśmy. Zapraszamy.
Głównym zadaniem było zaprowiantowanie. Przez pierwsze 3 tygodnie żeglugi będziemy płynąć w tropikach i to w lato. Oznacza to, że będzie naprawdę gorąco. Nie ma więc co liczyć, że świeże warzywa i owoce to przetrwają. Zakładamy, że z wyjątkiem cebuli, ziemniaków, czosnku, dyni i może kapusty, nic raczej nie wytrzyma dłużej niż 3 tygodnie. Dlatego na większość wyprawy przygotowujemy się na jedzenie mrożonek i rzeczy z puszek czy słoiczków. Potrzebowaliśmy oszacować, ile mniej więcej potrzebujemy, a potem to kupić. Kiedy dodamy do tego mąkę, ryż, kaszę, makarony, chemię typu papier toaletowy czy płyn do mycia naczyń, to wychodzi pewnie z kilkaset kilogramów. Podzieliliśmy zakupy na kilka transz i stopniowo zaczęliśmy je robić już w maju. Na nasze szczęście staliśmy wtedy przy Tahiti, czyli w miejscu, gdzie jest duży Carrefour i dużo różnych rarytasów.
W kolejnej fazie wsiadamy na ponton i wszystko to przewozimy.
Na jachcik. Czwarta transza.
Jeszcze chyba z jedna będzie.
A jachcik tam hen, hen na końcu wyspy. Kolejnym etapem było rozłożenie tego całego jedzenia po krysi, więc otworzyliśmy wszystkie możliwe dziury. Te są używane na stałe, ale te to są tajne skrytki, które właśnie poznajecie, czyli pakisty pod podłogą. W tej kabinie też tak jest. Będziemy płynąć tylko we dwoje, więc spokojnie możemy sobie to jedzenie złożyć po kabinach, ale zanim jeszcze wypłyniemy, to czeka nas jeden rejs z załogą, więc trzeba to jakoś pochować. Tutaj powędrują sobie puszki z sosami. W Carrefourze znaleźliśmy takie puszki wege, bardzo smaczne. To różnego rodzaju są. Są w sosach pomidorowych albo bakłażan, albo cukinia, albo papryka. Kupiliśmy tego chyba z 20 słoików, no bo można to wsadzić i w wrapy, do wrapów, i do makaronu, i do ryżu. Można z tego też zrobić zupę, jak się to zblenduje i troszkę rozcieńczy i doprawi, więc naprawdę sporo różnych opcji. No więc tutaj staramy się schować rzeczy, żeby były jak najbardziej z tyłu i jak najniżej. Tam mamy ryże też schowane. Proszę bardzo. No i oczywiście trwa ewidencja tego wszystkiego. Ja mam taki pliczek w Excelu, w którym mam podzielony sypkie sosy płynne. Tu mam napisane, gdzie, w jakich bakistach to jest pochowane. Mam puszki, czyli jakie puszki mamy też gdzie pochowane. No i tak samo mam drugi pliczek. Mam pliczek cały Aleuty, gdzie mam po prostu rozpisane całe zakupy, co już kupiliśmy, co kupujemy w ostatnim momencie, co kupujemy, co już mamy, co musimy kupić, co w ostatnim momencie będziemy kupować. Dania sobie wypisałam, jakie mam i mniej więcej wiem, co potrzeba do nich. No i spisujemy sobie też wydatki, bo no, sami jesteśmy ciekawi, jak to wyjdzie w porównaniu do Hawajów. Ja mam wrażenie, że tutaj jest troszkę taniej niż na Hawajach, paradoksalnie. No a teraz to wszystko trzeba rozpakować i rozłożyć. Stary dobry sposób, czyli podpisywanie puszek, żebyśmy wiedzieli, jak patrzymy, jak otworzymy bakistę, co jest gdzie.
Zawsze oklejamy słoiczki, żeby były po dwa, bo jak są dwa i postawi się je w odpowiednią stronę, czyli tak, to się wtedy nie przewracają.
Uuu.
Wow.
<laughs> Sprytnie.
Tak. Cyk. Takie tutaj mamy zapasy. Do końca tygodnia powinno wystarczyć.
Oprócz jedzenia musieliśmy być też pewni, że nasza Crystal jest gotowa na tak długą żeglugę. Żyjemy na jachcie na co dzień, więc utrzymanie jej w perfekcyjnym stanie to nasza codzienność. Niemniej jednak o kilka rzeczy trzeba było zadbać. Raz na jakiś czas trzeba zrobić przegląd olinowania stałego, żeby zobaczyć, czy nie ma żadnych niespodzianek i czy nic nam się na pełnym morzu nie urwie. No i korzystając z tego, że dzisiaj mamy taki piękny poranek, nic nie wieje, spokojnie, to włażę na górę. A do tego mam takie fajne gatki, taką uprząż, dzięki której nikt mi nie musi pomagać, samodzielnie wchodzę i schodzę i to jest naprawdę super sprawa, polecam. No dobra, to następne ujęcie z góry. Pierwszy pit stop, zawsze przy wantach kolumnowych. Patrzę, czy wszystkie przetyczki na salingach ok, czy okucia nie pękają. No i póki co wszystko wygląda w porządku. Nasze okucia, zwróćcie uwagę, ta czternastka to jest, ta stalówka to jest 14 mm, więc to jest naprawdę, naprawdę moc. Ok, idziemy tutaj. Tu wszystko w porządku. Te końcówki mamy do wymiany w Meksyku zaplanowane. Także jeszcze powinny starczyć. Ok. I na drugą stronę. Ta lina tutaj, o ta lina, to jest nasz baksztag. Używamy, jak są większe fale, żeby trochę usztywnić maszt, żeby odciążyć wanty kolumnowe w pracy masztu przód, tył. Taki pomysł działa i to naprawdę jest super. Inspekcja piętro wyżej. Jesteśmy jakieś 13 metrów nad pokładem i tutaj też wszystko wygląda w porządku. No i wreszcie jesteśmy na topie. <clears throat> Wszystko obejrzałem i wszystko wygląda w porządku. Tutaj kręcę tylko, żebyście mogli sobie zobaczyć, jaki jest piękny widoczek za mną. No i co my tutaj mamy? Mamy światło kotwiczne i trójsektorówkę, której używamy właściwie zawsze podczas płynięcia, antena UKF i tutaj przed moją twarzą wiatrowskaz, który stoi Bo nic nie wieje. Natomiast na szczęście wszystko jest w porządku. No powiem wam, że zawsze wchodzę tutaj tak z takim ciężkim sercem, co jak coś znajdę. No bo już nieraz znalazłem, się okazywało, że trzeba było wymieniać stalówkę. No i to jest zawsze gruba robota. No i <laughs> lepiej jak nic nie ma do roboty niż wydawać pieniądze i tracić czas. O matko, a tu właśnie przepłynęła tamta motorówka. Niektórzy tutaj mają gdzieś coś na kotwicy i nieźle zasuwają. No dobra, to wszystko tu ładnie wygląda. To powoli ruszam w dół.
Kolejną rzeczą, jaką robimy przed wypłynięciem, to jest renowacja naszego bimini. Bimini używamy w tropikach, no a na Alasce to zdecydowanie nie są tropiki i nie jest tam gorąco i nie ma tak dużo słońca, więc je zdejmiemy. Ale słuchajcie, przez to, że jesteśmy dużo ostatnio byliśmy w tropikach, to po prostu poszły nam szwy i nitki przez słońce, bo słońce naprawdę robi dużo krzywdy różnym rzeczom. Zobaczcie, co się stało. Po prostu te nitki sparciały, wyplewiały, że o, da, da, da. Więc muszę to szyć na maszynie, więc teraz akcja zdejmowanie, szycie, później jeszcze założymy, no bo jeszcze z miesiąc tu będziemy i będziemy tak z miesiąc płynąć jeszcze w tropikach, więc ten cień jest po prostu na wagę złota. Ale żeby się to całkiem nie rozpadło, to trzeba się tym zająć. No i stało się. Złamałam igłę. Moja pierwsza złamana igła. Zobaczcie. Pierwsza złamana igła w takiej maszynie. Mam nadzieję, że nie rozwaliłam bębenka. Włączę sobie to od prądu i sprawdzam. Najgorsze jest to, że wsadzenie tego tutaj nie było taką łatwą rzeczą. A! Ona po prostu wyjechała, bo to jak tak skacze, to się rozjeży. To się po prostu obluzowuje. Tutaj to. O. To. To jeszcze nie złamałam igły. Hehe. <laughs> Operacja wzmacniania bimini zakończona. Oczywiście miałam nadzieję, że zajmie to 3 <laughs> godziny. Zajęło cały dzień, bo maszyna troszeczkę była też zmęczona, foszki miała, ale się udało. Naprawiliśmy wszystko, co chcieliśmy naprawić, wzmocniliśmy to, co my myślimy, że może pójść niedługo. Czas założyć i przejść do kolejnych rzeczy.
Kolejna rzecz w ramach przygotowań to test ogrzewanka. No, chcielibyśmy, żeby na Alasce ogrzewanko nam działało. No i próbne właśnie odpalenie nastąpiło. Wszystko jest super, ale tutaj chcę się z wami podzielić taką ciekawostką. Jakiś czas temu mieliśmy problemy z ogrzewaniem, kopciło, nie zawsze chciało odpalać i gdzieś tam w internetach wynalazłem, że jak od czasu do czasu się puści ogrzewanie na nafcie, żeby to tak z pół litra do litra sobie przepaliło, to wtedy się wszystko czyści. No i rzeczywiście, grymasiło 2 lata temu, kupiłem naftę i ta nafta to uleczyła i teraz właśnie puszczamy na nafcie po dłuższym postoju, żeby się trochę właśnie przeczyściło. Także tutaj mamy naftę, proszę bardzo, ogrzewanko chodzi, a tutaj w maszynowni, gdzie mamy wężyk zasilający, to wężyk nie ten niebieska cienka rurka nie ciągnie z diesla, tylko ciągnie ze słoika. Ze słoiczka, w którym jest nafta. No i wszystko działa elegancko, także super. Oby tak dalej. Nie ma jak ogrzewanko w tropikach. Przyjemnie, przyjemnie ciepełko sobie dmucha. Elegancko.
Wczoraj zrobiliśmy ogromne zakupy puszkowe. Chyba ze 100 kilo <laughs> przywieźliśmy na Krysie. Teraz trzeba to jakoś rozłożyć. Nie jesteśmy fanami puszek. Wiadomo, że świeże warzywa i owoce są znacznie lepsze i już na pewno niż puszki, lepsze są mrożonki, ale w ciągu tych 100 dni na pewno przyjdzie moment, kiedy po prostu zjemy wszystkie mrożonki. Bo warzywa świeże to będziemy przez pierwszy miesiąc w cieple płynąć, więc one się niestety szybko zużyją. Zużyją. Zjemy je. I wtedy puszki będą naszymi przyjaciółmi. Tylko teraz musimy je rozłożyć.
Trzy pudła, jedno na drugim tu i trzy pudła, ale jak chcesz tu zrobić trzy pudła, jak tu mam?
No tak, że to wyrzucić do skrzyneczki nowej.
A!
Zamknąć i wtedy to jest mega oszczędność miejsca. No trzy, bo trzy takie pudła, których nie widać praktycznie. Już nie ma.
A! No?
Trzy. Trzy. Tu pudło, skrzyneczka, skrzyneczka, skrzyneczka. Trzy skrzyneczki.
Okej.
Okej. Podpisujemy wszystkie puszeczki. F, B.
Fasola biała.
Fasolka biała i zrywamy etykiety, żeby potem jakby się dostała woda, żeby nie było etykietowej mazi.
I robaczki, żeby też.
No i robaki lubią to.
Ta-da.
Okej. A może tak? Jak to jest na później i nie będziemy zaglądać od góry, no to wtedy się zmieści tak.
A nie lepiej pierwszą? No, czekaj, zobacz. No ale to tak samo moim zdaniem lepiej jest kłaść tak i potem tak.
A potem na górę tak. No nie wiem.
Zamknij się. No dociśniesz po prostu. A może i nie?
Docisnę.
No.
To jest w miarę elastyczne.
Dobra.
Moja propozycja jest taka. Bo po 15 fasol. 5 wsadziłem. I teraz fasola czerwona, F3. I też 5.
Okej. Okej.
Zobaczymy, jak to będzie szło, ale...
Dobra. A nie wzięłam flamastra. Robimy tak, że każda taka puszka, puszkowa, Boże, zapomniałam, jak to się nazywa.
Skrzyneczka.
Skrzyneczka. Dziękuję, ja chyba trochę jestem już zmęczona tym jednak. Skrzyneczka puszkowa ma swój numerek. Proszę napisać numerek drugi. To będzie zapisane.
Cyk.
Na razie na brudno zapisuję, bardzo na brudno na tej karteczce.
Cyk.
Później wprowadzę w mojego Excela. I mamy.
Ja to jeszcze tutaj. Taśma jest słaba.
No, słaba jest, ale na przykład to można wykorzystać i z tego zrobić dwójkę.
Nie, bo ja chcę to przykleić, wiesz, żeby... Chociaż nie, to ładnie leży, dobra.
To weź na tym dwójkę. Tylko to się tak wzięło.
Na tym zrobię pierwszy. Tak wstawię także pierwszą skrzyneczkę. Cyk.
O, no.
G-Man.
I to jest, nie no i właśnie to jest dobre, wiesz, to jest taka,
Że nie dopchana, że jesteś w stanie podnieść.
tak, taki ciężar akurat.
Proszę bardzo, nasze pakisty w kokpicie.
Okej.
Magazyny jedzeniowe.
Jedna skrzyneczka poszła.
Działamy dalej.
Zapełniamy drugą skrzynkę. Na Tahiti zrobiliśmy około 80% zakupów. W sumie 6 razy odwiedziliśmy Carrefoura i wydaliśmy około 12 tysięcy złotych. Świeże warzywa, owoce i nabiał kupiliśmy już w ostatniej turze, dzień przed wypłynięciem na Aleuty. Byliśmy wtedy na wyspie Raiatea, niedaleko Bora Bora.
Przyszedł czas na podniesienie pontonu i spuszczenie z niego powietrza.
No, zawsze przed długą trasą taką, gdzie możemy jakiś mocniejszy sztorm spotkać po drodze, to ten ponton zwijamy. Także nawet jak płyniemy czasami 1000 mil, a ma być, czy 2000 ma być spokojnie, to wisi pod panelami. Ale teraz gdzieś tam na północnym Pacyfiku może nas złapać jakieś zło, to lepiej być bez pontonu wiszącego. Zwijamy.
Ostatnie chwile na Polinezji, ostatnie trzymanie cumy i ostatnie tupianie po ziemi polinezyjskiej.
Cumki oddane.
Już prawie, ta ostatnia.
Prawie oddane. Z tyłu już cumki nie mamy. Jesteśmy na stacji benzynowej.
Bags are packed, are you ready to go?
Krysia zatankowana.
Ja u żandarmów przed chwilą odebrałam papiery nasze check-outowe i podbiłam nasze paszporty i au revoir.
I w drogę!
Bon voyage.
Jedziemy! Tadam!
Wypływamy.
Ostatni raz w przejściu na Polinezję.
Ostatni raz, dokładnie. Uhu! Żegnaj Polinezjo! Na jakiś czas. Kiedyś tu wrócimy, co?
Za kilka lat. Max 10.
Home is with you wherever that may be. Home is with you wherever that may be.